Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter. Do Diablo Immortal zbliża się kolejna aktualizacja i dzisiaj wspólnie zapoznamy się z oficjalnym artykułem na jej temat. Także nie przedłużając, ja jestem Dukat, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na garść nowości z Diablo Immortal. Złoty świt, odnowienie Tong Shi. Życzymy Ci obfitości w sanktuarium, poszukiwaczu przygód. Przy fajerwerkach rozświetlających niebo w ramach świętowania i bliskich w naszym towarzystwie kierujemy naszą uwagę na nowy rok przed nami. Oby rozwinął się, by odsłonić szczęście, powodzenie i miłe wspomnienia, do których będziemy mogli wracać. Życzymy Wam szczęśliwego nowego roku księżycowego. I ta aktualizacja pojawi się na serwerach dwudziestego pierwszego albo dwudziestego drugiego stycznia, w zależności od regionu. I co znajdziemy w tej nadchodzącej aktualizacji? Wydarzenie ograniczone czasowo, odnowienie Tong Shi, nowa fantomowa galeria Łowcy Księżyca, nowe wydarzenie o ograniczonym czasie trwania Gem Search, próba klejnotów Tong Shi, niebiańskie węże, czyli Phantom Market, pomocni familiariusze podczas odnowy Tong Shi, czyli tutaj będzie aktualizacja dotycząca chowańców, zmiany w balansie postaci, powracające wydarzenia, aktualizacja funkcji i naprawa błędów. I pierwsze mamy wydarzenie ograniczone czasowo, odnowienie Tong Shi. To wydarzenie już chyba w zeszłym roku też było w momencie, kiedy obchodziliśmy ten chiński Nowy Rok. Tong Shi, bóg panteonu Xian, zaprasza do swojej odnowy, wezwania do nacieszenia się gasnącym blaskiem zakończonego roku, rozpoczęcia cyklu na nowo i powitania nowego roku z otwartymi ramionami i optymizmem. Od dwudziestego drugiego stycznia do trzynastego lutego gracze mogą wykonać do pięciu zadań dziennie, aby zdobyć świąteczne nagrody, takie jak czerwone torby i Same. Tak, z tymi czerwonymi torbami to na pewno było w ubiegłym roku. Pięć zadań do wykonania w celu zdobycia nagród obejmuje lochy, pradawne szczeliny, zabijanie elitarnych potworów, yy, nagrody i pokonanie Jinguna po jego znalezieniu. Pamiętam, że nastawiałem się w ubiegłym roku na tego Jinguna, on okazał się kolejnym przeciętnym bossem. Wykonanie tych zadań zapewnia Ci czerwone torby i Same. Nie ma limitu liczby razy, w których możesz wykonać te zadania w celu zdobycia nagród, ale istnieje tygodniowy limit na liczbę nagród, które możesz zdobyć, czyli trzydzieści czerwonych toreb i sto sztuk tego Same w każdym tygodniu, w którym odnowa Tong Shi jest aktywna.
Czerwone torby to nagrody za odnowę Tong Shi, które można podarować znajomemu lub klanowi. Nie tylko otrzymasz nagrody za otwieranie wysyłanych do ciebie czerwonych toreb, ale także za wysyłanie czerwonych toreb. Rozprzestrzeniaj błogosławieństwa odnowy Tong Shi, wysyłając i odbierając tyle czerwonych toreb, ile tylko możesz. Nie zapomnij odebrać darmowej czerwonej torby każdego dnia. Kiedy się zalogujesz, z zakładki nagród zalogowanie w ramach wydarzenia, co nie będzie się przyczyniać do twojego ogólnego limitu. I za wysyłanie czerwonych toreb dostaniemy następujące nagrody. Jedna czerwona torba to jednogwiazdkowy legendarny klejnot, dwadzieścia czerwonych toreb to dwugwiazdkowe legendarne klejnoty. Ciekawe, czy liczba mnoga jest tutaj pomyłką, czy faktycznie będzie to kilka klejnotów. czterdzieści czerwonych toreb to trzygwiazdkowe legendarne klejnoty. Chyba jakiś błąd w tłumaczeniu. I sześćdziesiąt czerwonych toreb to trzy rzadkie emblematy. Ciekaw jestem, czy tutaj... Yy, no tu na pewno jest jakiś błąd w tłumaczeniu tych legendarnych klejnotów. Może zobaczmy, jak to wygląda po angielsku. One star legendary gem, two star legendary gems, three star legendary gems. No w sumie przetłumaczył tak, jak powinien. No zobaczymy, co z tego będzie. Wykonywanie codziennych zadań zdarzeń może również przynieść Sejms. Za każdym razem, gdy dostaniesz Sejm, otrzymasz losową nagrodę. Złoto, tutaj jest pewnie złom, pył lub losowy, legendarny przedmiot. Jeśli przegapisz dzień logowania, możesz ukończyć zadanie, które pozwoli ci odebrać pominięte nagrody. Pominięte nagrody muszą zostać odebrane w kolejności. Następnie mamy Jinguna, czyli tego bossa, o którym mówiłem, że pamiętam, że w ubiegłym roku się na niego nastawiałem. On będzie dostępny od dwudziestego drugiego stycznia do trzynastego lutego. I tutaj najważniejszą rzeczą, jaką możemy przeczytać, jest to, że pokonując tego Jinguna Pożeracza Gór po raz pierwszy, można zdobyć jedną telluryczną perłę i legendarny przedmiot. No oczywiście ta telluryczna perła jest tutaj mm, dość wartościową nagrodą. Za każde kolejne pokonanie otrzymasz dwa, dwie czerwone torby na odnowę Tong Shi. Pęknięty samolot, czyli strzaskana sfera na nowy rok księżycowy. W tym powrocie strzaskanej sfery będziesz mieć szansę wybrać jedną z dwóch dostępnych opcji buildu podczas wchodzenia. Będziesz mieć również losowe afiksy i modyfikatory podobne do tych podczas gry w pradawnych szczelinach. No tutaj taka ciekawostka. Dalej mamy informację o nowej fantomowej galerii Łowcy Księżyca. No nie ma tu nic na ten temat, żeby którekolwiek z tego los-, z tych losowań było darmowe. Czyli wychodzi na to, że pewnie każde losowanie będzie kosztowało mm, odpowiednią ilość wiecznych kul albo o, litr. I za poszczególną ilość, poszczególną liczbę losowań mm, można dostać gwarantowane nagrody.
A generalnie wykonując te losowania, no to tutaj mamy y, rozpisane prawdopodobieństwa przed wykonaniem pierwszego losowania na zdobycie poszczególnych nagród z tego wydarzenia. Ja tradycyjnie przekalkuluję, czy będzie się opłacało wziąć udział w tym wydarzeniu. No ono na pewno nie będzie typowo free to play, bo sądzę, tak jak wspomniałem przed chwilą, że każde losowanie będzie płatne. E, oczywiście, jeżeli za czwarte losowanie można dostać wieczne kule, no to tradycyjnie jest to taka metoda, która pozwala odzyskać część wkładu, więc kiedy ono pojawi już się bezpośrednio w grze, no to sobie przeliczę, czy opłaca się brać w tym udział, czy nie i ewentualnie nagram na ten temat osobny materiał. Tu mamy taką ciekawostkę, nowe wydarzenie o ograniczonym czasie trwania Gem Search i na czym ono polega. Generalnie od, będzie trwało od dwudziestego drugiego stycznia do trzynastego lutego i w tym czasie będzie można zdobyć e, Polish Jade, czyli polerowany jadeit albo polerowany nefryt, skoro Bloodsoaked Jade to krwisty nefryt. No w każdym razie powiedzmy ten polerowany jadeit, aby ulepszyć swoje legendarne klejnoty, te pięciogwiazdkowe, do jakości trzech gwiazdek, czterech gwiazdek i pięciu gwiazdek. Czyli jeżeli macie jakiś pięciogwiazdkowy klejnot jakości dwa na pięć, będzie można podnieść tą jego jakość na trzy, cztery albo pięć gwiazdek. No oczywiście tu jest napisane, żeby zdobywać postępy używając wiecznych, legendarnych emblematów i legendarnych emblematów, czyli tych fioletowych i pomarańczowych w pradawnych szczelinach, wydając obole w Phantom Markecie, którego jeszcze tu nie mieliśmy omawianego, i litry w tej fantomowej galerii, czyli tu jest kolejny jak gdyby czynnik, który może przybliżyć mnie do tego, żeby losować w tym, w tej galerii fantomowej, jeżeli tu się da zdobyć jakoś, no, zrobić postęp w tym wydarzeniu. Łączna liczba polerowanego jadeitu, jaką można zdobyć w tym wydarzeniu, wynosi dwadzieścia dwie sztuki. I należy o tym pamiętać, jeśli rozważasz ulepszenie klejnotu, yy, ulepszenie do klejnotu pięciogwiazdkowego o jakości pięciu. Także to jest ważne. No i dalej mamy koszty tych ulepszeń. I tutaj już cały pies pogrzebany, bo tak, pięciogwiazdkowy klejnot jakości dwa na pięć, żeby ulepszyć do jakości trzy na pięć, no to kosztuje jeden polerowany jadeit, więc tutaj spoko. Klejnot pięciogwiazdkowy jakości trzy na pięć, żeby ulepszyć do jakości cztery na pięć, kosztuje już nas siedem polerowanych jadeitów, a pamiętajcie, że możemy podczas tego wydarzenia zdobyć maksymalnie dwadzieścia dwa. No i właśnie te dwadzieścia dwa jest to koszt ulepszenia jedno, jednego pięciogwiazdkowego legendarnego klejnotu jakości cztery na pięć do jakości pięć na pięć, czyli albo robimy jedno ulepszenie jakości cztery na pięć do pięć na pięć i zużywamy cały limit, no albo możemy tutaj ulepszyć kilka klejnotów jakości dwa na pięć do trzy na pięć i trzy na pięć do cztery na pięć.
Myślę, że w tym wydarzeniu jak najbardziej wezmę udział, więc tutaj też poprzeliczam to i nagram osobny materiał, w którym opowiem, jak według mnie najbardziej opłacalnie wziąć udział. Próba klejnotów Tong Shi. Sezonowa hojność przetoczyła się przez krainę, możliwość korzystania, wykorzystania potężnych legendarnych klejnotów jest w pełni dostępna w każdej tawernie i zaułku. Od dwudziestego drugiego stycznia do trzynastego lutego będziesz mógł wypróbować maksymalną moc wybranych legendarnych klejnotów. Czas trwania będzie trwał trzy godziny, ale czas ten liczy, tylko, liczy się tylko wtedy, kiedy jesteś online w grze i będziesz mógł wymieniać klejnoty podczas tego okresu próbnego. No i dlaczego nie mogli tak zrobić z tym czasem trwania w przypadku wiatru fortuny? Tego nie rozumiem. Znaczy rozumiem, ale no żałuję, że tak nie zrobili. W każdym razie tu będziemy mogli wykorzystać, jeżeli jest napisane, że maksymalną moc wybranych klejnotów, no to ja bym obstawiał, że będą to klejnoty z tymi atrybutami jak gdyby na randze dziesiątej. No i wtedy, jeżeli możemy sobie wymieniać jeszcze te klejnoty w trakcie tych trzech godzin czasu online, no to można, będzie można pokombinować z jakimiś buildami, żeby zobaczyć, jak, jak one te klejnoty funkcjonują po prostu w grze. Dalej mamy kolejną edycję Phantom Marketu, Niebiańskie Węże. Tu możemy sobie zobaczyć taką grafikę prezentującą te skiny Phantom Marketowe. Tu chyba widzimy Sztormiciela, Łowcę Demonów, tutaj chyba mm, Rycerza Krwi i Czarodziejkę, tak bym obstawiał. No i tutaj elementy takie wężowe, trochę z wodą. Ja tradycyjnie, jeżeli chodzi o mm, Phantom Market, to tak jak wiecie, nie jestem zwolennikiem, żeby brać w tym udział. Oczywiście jedno darmowe losowanie wykonam. Nie sądzę, żebym miał taki fart jak w poprzedniej edycji Phantom Marketowej, że akurat w tym darmowym losowaniu trafiłem ten cały zestaw. No ale jeżeli ktoś lubi tego typu smaczki i chce wydawać na to pieniążki, to czemu nie? Tym bardziej, że używając tych oboli również progresujemy w tym wydarzeniu, w, w którym będziemy mogli podnosić jakość legendarnych klejnotów. No, na ten temat tu może nie będę się więcej mm, rozwodził. Jedynie jest tutaj, no nie wiem czy taka zmiana, ale taka funkcjonalność tego Phantom Marketu, że te kosmetyki zawierają nową opcjonalną funkcję ulepszającą wygląd tych pozłacanych węży. W zamian za wieczne kule, czyli znowu płacimy, możesz wybrać wersję Temper lub Polish swojego kosmetyku. I jeśli masz odblokowany kosmetyk Celestial Serpents, to będziesz mógł wymienić wieczne kule na tą wersję Temper, a następnie na Polish, coś w tym stylu.
Kolejna zmiana dotyczy chowańców, a konkretnie ich ekspedycji i podczas odnowy Tong Shi przez ten określony, limitowany czas będziemy mogli wysłać chowańców po to, żeby wykonali za nas zlecenia. Oczywiście nie będą to zlecenia wzmocnione, te zlecenia Hellslayera, tylko zlecenia zwykłe. Ciekawe, ile czasu im to zajmie, no ale jest to, jakby nie patrzeć, jakaś przydatna, pożyteczna funkcjonalność. Co do zmian w balansie postaci, to pozwolicie, że odniosę się tylko do jednej rzeczy dotyczącej barbarzyńcy, resztę sobie sami zgłębicie. Generalnie no, w grze pojawia się to, o czym ostatnio było głośno, czego gracze się domagali. Czy jest to dobre, czy jest to złe, no to już niech każdy sobie sam oceni. Chodzi konkretnie o to, że barbarzyńca nie będzie już mógł yy, przesuwać idola na yy, polu bitwy podczas trwania nieśmiertelnego gniewu. Do tej pory w momencie, kiedy barbarzyńca znajdował się w pobliżu tego idola, to nawet kiedy dostawał te obrażenia, które powodowały, no, że już powinien paść, ale aktywował się nieśmiertelny gniew, to przez ten okres, przez ten czas trwania nieśmiertelnego gniewu dalej można było przesuwać tego idola. No i generalnie yy, tutaj wie, większość graczy, cały Reddit, pół, no może nie cały, no pół Redditu yy, na ten temat tutaj yy, pisało, żeby to znerfić, że nie powinno to tak działać. No i faktycznie w tej aktualizacji zostanie to zmienione. Resztę zmian macie, do reszty zmian oczywiście macie link do artykułu w opisie filmu i możecie się sami z nią zapoznać. W kwestii powracających wydarzeń, no to tutaj nie mamy jakichś większych zaskoczeń. Jedynie co mnie zastanawia, to że to mm, złamany samolot, czyli strzaskana sfera podczas trwania odnowienia Tong Shi będą mieli jakieś dwie edycje, bo jedna od dwudziestego drugiego stycznia do dwudziestego dziewiątego stycznia, a druga od dwudziestego dziewiątego stycznia do piątego lutego, czyli tak naprawdę od dwudziestego drugiego stycznia do piątego lutego będzie to trwało, tylko pewnie będą jakieś zmiany, nie wiem, czy tu chodzi o te buildy, czy jeszcze coś innego zostanie podmienione. No oprócz tego, no to mamy oczywiście krwawy zaułek, wszystkie klany na pokład, próbę hord, jakieś siedmiodniowe wydarzenie Into the Darkwood, zgubę ocalałych, też chyba edycja Tong Shi, pogromcę i wygłodniały księżyc, czyli standardowo tak jak to zwykle bywa. Co do aktualizacji funkcji, mamy tutaj aktualizację dotyczącą rezonansu i limit rezonansu został zwiększony do trzynastu tysięcy dwudziestu czterech punktów, a po osiągnięciu trzynastu tysięcy punktów uzyskasz dostęp do nowego poziomu wyglądu skrzydeł.
Zmiany w potworach Darkwood, to jest żółciobagno, i kolebka starożytnych. Nie wiem, czy to jest żółciobagno, jeżeli nie, to mnie poprawcie. W każdym razie zmiany w potworach na dwóch mapach. Zwiększamy gęstość, czyli liczebność potworów i szybkość, z jaką odradzają się w niektórych obszarach tych dwóch map. Fajny komentarz znalazłem pod tym ostatnim moim filmem dotyczącym autoataku, że w jednym z kolejnych materiałów powinienem pokazać, w jakich spotach najlepiej to używać. No, być może jest to temat do rozważenia. Co tu mamy dalej? Warunkowy współczynnik upuszczania, czyli generalnie mamy delikatną zmianę do drop rate'u legendarnych klejnotów w szczelinach, w pradawnych szczelinach. Od dwudziestego drugiego stycznia do trzynastego lutego, jeśli użyjesz trzydziestu wiecznych legendarnych emblematów, czyli tych fioletowych, lub trzydziestu legendarnych emblematów, czyli tych pomarańczowych z rzędu. Uh-huh. Pytanie, czy z rzędu, czyli że jeżeli użyjemy w międzyczasie niebieskiego, to już to zostaje przerwane, czy nie? Już tutaj jest pewna zagwozdka. W każdym razie, jeżeli nie otrzymasz wtedy pięciogwiazdkowego legendarnego klejnotu, to otrzymasz premię do szansy wypadnięcia począwszy od trzydziestego pierwszego legendarnego emblematu. I współczynnik dropu zostanie zwiększony o dwa przecinek dwadzieścia pięć setnych procent przy trzydziestej pierwszej próbie i będzie wzrastał kumulatywnie przy każdej kolejnej próbie. Jeśli dotrzesz do czterdziestej pierwszej próby, współczynnik dropu zostanie zwiększony do czterech i pół procent przy każdej próbie. No a współczynnik dropu przy pięćdziesiątej próbie gwarantuje pięciogwiazdkowy legendarny klejnot, czyli to jest coś w stylu tego P T Countera. Mam dwa znaki zapytania. Po pierwsze, czy osobno są liczone wieczne legendarne emblematy i legendarne emblematy, tak jak ma to miejsce w, w tym, no, w przypadku tego P T Countera. No i drugie, no to to słowo z rzędu. Czy musimy wykorzystywać te klejnoty faktycznie pod rząd jeden po drugim i jeżeli przerwiemy, wrzucając jakiś ten emblemat rzadki do pradawnej szczeliny, to czy już się to wszystko sypnie, czy nie. Wyświetlenie aktualizacji pierścieni lewych i prawych. Tutaj drobna zmiana kosmetyczna, ale no ułatwiająca grę, że ikonki pierścieni zostały skierowane w różnych kierunkach, żeby odróżnić te lewe od prawych. To w znaczący sposób, myślę, ułatwi wyposażanie itemów zestawowych. Ulepszenie interfejsu zbrojowni. Dodaliśmy nowe opcje filtrów do zbrojowni. Brakujący sprzęt jest automatycznie zastępowany przedmiotami o tej samej nazwie, a teraz masz możliwość zapisania tylko przedmiotów zestawu w swoim ekwipunku. Nie bardzo rozumiem ten opis, będzie to trzeba sprawdzić już bezpośrednio w grze.
W przypadku nieśmiertelnych, gdy oddajesz swoje sigils, czyli te znaki chyba, tak? Możesz teraz oddać wiele naraz, zamiast robić to pojedynczo. Ok, czyli taka zmiana quality of life. Aktualizację zguby ocalałych. Ta zmiana interfejsu użytkownika wskazuje, do której klasy należy dana umiejętność. Zamiarem tej zmiany jest to, że zguba ocalałych ma wewnętrzne osiągnięcia za ulepszenie dwóch umiejętności z jednej klasy w pełni podczas jednej sesji, aby odblokować umiejętność, której można użyć w przyszłych sesjach. Ta zmiana ma na celu ułatwienie rozpoznania, które umiejętności należą do której klasy w przypadku, gdy gracze nie są pewni. Ja generalnie chyba nigdy nie zwracałem większej uwagi na te e, osiągnięcia wewnątrz zguby ocalałych, tylko zazwyczaj robiłem to i farmiłem tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć te nagrody z zakładki wydarzeń. Demontaż elementów zestawowych u Kowala, Quality of Life. Podczas demontażu przedmiotów u Kowala pojawi się opcja wyboru wielu przedmiotów z danego zestawu. A, czyli tutaj mamy zaznaczony, znaczy do zaznaczenia yy, taki kwadracik, romb, tak jak w przypadku tych pozostałych yy, przedmiotów, to teraz również będzie można tutaj odklikać, żeby chyba wszystkie z ekwipunku wybrał te zielone. No tu myślę, że zmiana całkiem spoko, tylko trzeba pamiętać, żeby sobie zablokować te, które chcemy zostawić. Aktualizację listy znajomych. Naprawiliśmy błąd na liście znajomych, który powodował zbyt wczesne usuwanie postaci. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Opcja wyciszenia kinowego. Dodaliśmy opcję wyciszenia zapętlonego przerywnika filmowego, który odtwarza się automatycznie podczas aktualizacji gry. To spoko, jak najbardziej na plus. Oprócz tego dwie dodatkowe zakładki stash, czyli dwa dodatkowe stasze, które możemy kupić za dwa tysiące platyny każdą, czyli w sumie cztery tysiące platyny. Zmiana zdrowia potwora Terror Reign, czyli zmniejszyliśmy poziom zdrowia potworów łącznie z samym Władcą Grozy w zadaniu Panowanie Grozy. Czy to jest to wyzwanie mm, Diablo? To o to chodzi? Dajcie znać w komentarzach. Aktualizacja interfejsu użytkownika Quest. Po ukończeniu zadania pobocznego, jeśli w aktualnej scenie zostaną odblokowane jakiekolwiek przygody fabularne, wyświetlona zostanie nazwa odblokowanego zadania i kroki do jego odblokowania. Nowe sposoby na zdobycie kamieni przekucia. Dodaliśmy możliwość zdobycia kamieni przekucia poprzez zakup go od porucznika Fizji coś tam w zachodniej Marchii lub poprzez uczestnictwo w polach bitwy. I aktualizację przywołań, chyba przywołańców nekromantów. Naprawiliśmy kilka rzadkich przypadków znikania przywołańców nekromanty. No i z grubsza to by było na tyle. Ciekaw jestem, jak będzie wyglądało tak. Po pierwsze, yy, ta modyfikacja dropu legendarnych klejnotów, ale tak jak wspomniałem, tutaj mam dwa znaki zapytania, pewnie nie będzie za różowo.
No na pewno Barbarzyńca został tutaj mocno znerfiony przez tą zmianę nieśmiertelnego gniewu. Dajcie znać, czy uważacie, że to jest dobre i zasadne, czy może macie przeciwne zdanie. Co dalej? To, że chowańce mogą robić y, zlecenia, uważam zmianę na plus. Tutaj mamy kosmetyki, czyli płacimy. Próba klejnotów, no to tak mało mnie interesuje, ale no kogoś może zainteresować. No i jestem ciekaw, jak y, będzie działało to wydarzenie, czy faktycznie da, da się to tak w prosty sposób podnieść jakość tych klejnotów, bo tak jak wiecie, ja mam chyba dwa na wyposażeniu, oba jakości trzy na pięć, plus jeszcze dodatkowo mam ten burzowy skarbiec, który też mógłbym podnieść, więc tutaj myślę, że będę tym wydarzeniem zainteresowany. No i w zasadzie to by było na tyle. Dajcie znać, co ogólnie uważacie o tej nadchodzącej aktualizacji. No a jeżeli podobał Wam się ten dzisiejszy materiał, to ja niezmiennie gorąco zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.